Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam Was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara News. W ostatniej wcale nie ustawionej ankiecie zagłosowaliście na wszystko tylko nie Kemurikage. I wiecie co? Macie szczęście, gdyż gruchnęła ostatnio największa od lat wiadomość, na którą czekali wszyscy fani Avatarverse. Powstało Avatar Studios. Czemu to jest tak ważna informacja? Kto do tego studia należy i czemu mamy być niemal pewni powstawania nowych serialów z naszego ulubionego uniwersum? Tego dowiecie się już za chwilę. Ale jak zwykle, zaparzcie herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. No dobrze, ale od początku. O co dokładnie się rozchodzi? Otóż 3 dni temu, 24 lutego na Viacom Investors Day zostało ogłoszone coś, co wstrząsnęło światem Awatara. Oryginalni twórcy odpowiedzialni za legendę Aanga, jak i Korry, to jest Michael DiMartino i Brian Konietzko, utworzyli wraz z Nickelodeon nowe studio. Nazwali je Avatar Studios. Będą nim kierować jako współdyrektorzy kreatywni. Po ostatniej dość smutnej informacji o oderwaniu się ojców serii od Netflixowej adaptacji live action, ci najwidoczniej planowali już kolejne posunięcia i to dalece wykraczające w przyszłość Avatarverse. 25 lutego obaj panowie na swoich profilach instagramowych umieścili oficjalne posty, których treści wam teraz przytoczę oraz przetłumaczę. Aż trudno uwierzyć, że minęło 19 lat, odkąd stworzyliśmy Avatar The Last Airbender, ale nawet po tak długim czasie w świecie Aanga wciąż jest wiele historii i okresów, które pragniemy ożywić. Mamy szczęście, że mamy stale rosnącą społeczność pełną pasji fanów, którzy z przyjemnością odkrywają Avatarverse tak samo jak my. Dzięki temu nowemu przedsięwzięciu Avatar Studios mamy niezrównaną okazję do rozwijania naszej serii i jej narracji na ogromną skalę, na niezliczone, ekscytujące sposoby i za pomocą różnych mediów. Jesteśmy niezmiernie wdzięczni Brianowi Robbinsowi, prezesowi Nickelodeon, i Ramsayowi Naito, prezesowi Nickelodeon Animation, za ich entuzjazm i szacunek dla własności Awatara i nas jako stewardów. Od samego początku wspierali nasze ambitne plany i stworzyli dla nas pozytywne, proaktywne środowisko. Cieszymy się, że wracamy do Nickelodeon, gdzie rozpoczął się Avatar, robiąc to, co robimy najlepiej w możliwie największy możliwy sposób. Nie możemy się doczekać, kiedy zbudujemy wspaniałe zespoły i produkcje, które urzeczywistniają tę fantazję. Brian Konietzko i Michael DiMartino.
Oprócz tych słów panowie udzielili wywiadu dla ew.com, gdzie zdradzili, iż już planują pracę nad nowym dziełem, nad którym pracę ruszą jeszcze w tym roku. No więc dobrze słyszeliście. Od teraz mamy szansę na wiele nowych dzieł w świecie awatarów. Możliwości jest multum. Co osobiście podejrzewam, że nastąpi? Po pierwsze, <laughs> nowy awatar. Niekoniecznie następca Korry. Być może będzie to jeden ze 180 awatarów przed Aangiem po łanie. Ucieszyłbym się także z ekranizacji którychkolwiek z komiksów, czy to z legend Aanga, czy też z Korry. W sumie ostatnio popularna jest też książka o Avatar Kyoshi. Samo przeniesienie tej historii na ekran byłoby czymś wow, a może historie poboczne? Przecież tak mało wiemy choćby o wczesnym życiu Iroh, jego żonie, no i Lutenie. Z chęcią dowiedziałbym się o tym, jak umarł Aang, czy też historię utworzenia Czerwonego Lotosu. Istnieje jeszcze wiele, wiele innych historii, pomysłów czy nadziei, które powstanie Avatar Studios ożywiło. Nareszcie fani nie muszą czekać. Wiemy coś konkretnego, coś dzięki czemu jesteśmy niemal pewni przyszłych nowych dzieł, w tym też nowego Awatara, na którego ja najbardziej mam nadzieję. No i to by było na tyle. A wy na co czekacie? Na całkiem nowego Awatara? A może na ekranizację książki albo komiksu? A może na coś całkowicie innego? Otwórzcie swoją kreatywność i najdziksze fantazje odnośnie Avatarverse. To jest właśnie najlepszy moment. Święto dla każdego fana tego świata. Jak tylko pojawi się coś więcej o nowych dziełach Avatar Studios, od razu o nich was powiadomię. Dlatego nie zapomnijcie dać suba i obserwować kanału, aby być bez przerwy na bieżąco, co dzieje się w waszym ukochanym uniwersum. Do usłyszenia w takim razie w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tu. Niedawno, bo 9 stycznia, miał miejsce tzw. Avatar Cast Reunion, gdzie aktorzy głosowi zjednoczyli się razem streamując i rozmawiając na temat uniwersum. Oznacza to, iż w przyszłych dziełach będziemy mogli liczyć na dobrze nam znane anglojęzyczne głosy postaci.